Zwolnienie z WF-u w ESCE Rock. Ćwiczeń unikają Kuba Wojewódzki i Agnieszka Szulim.
Słucham?
Dzień dobry, Luiza Szczochrana, Ambasada Wielkiej Brytanii. Łączę z konsulem.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry panu, Konrad Janowicz, witam serdecznie.
Dzień dobry, Kazimierz Kulek z tej strony.
Witamy, panie Kazimierzu. Ze względu na nazwę państwa miejscowości zostaliście wytypowani do przekazania informacji, że o godzinie 7:34 Buckingham Palace poinformował, że na świat przyszedł następca tronu, Anthony Charles Benjamin Christopher.
O.
Chcielibyśmy od państwa uzyskać życzenia w dwóch językach. Czy mógłby pan coś takiego przekazać rządowi Wielkiej Brytanii?
Oczywiście, oczywiście.
To ja momencik, za chwileczkę. Panie Kamilu, czy jesteśmy przygotowani?
Ale jeszcze, przepraszam, bo jak to ma wyglądać?
Że ja jako prezydent miasta i chciałbym złożyć życzenia. Po polsku dwa zdania i po angielsku, dobrze?
Ja nie znam angielskiego. No.
To po polsku my to przetłumaczymy. To uwaga, będziemy nagrywać.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Proszę.
W imieniu wszystkich mieszkańców Lądka Zdroju składam najserdeczniejsze gratulacje i życzenia wszelkiej pomyślności dla następcy tronu Wielkiej Brytanii, jak również dla rodziców. Aj, ja mam co ja tak, <laughs> przepraszam, bo ja nie potrafię tak na...
My to podmontujemy, panie prezydencie, proszę się nie przejmować.
Halo. Aha.
Dla Buckingham Palace i dla królowej, jeszcze jakieś dwa zdania dla królowej Elżbiety, my sobie to skleimy.
Dla królowej Elżbiety, tak?
Tak, królowej babki.
Gratulacje również dla królowej Wielkiej Brytanii, królowej Elżbiety z okazji narodzin następcy tronu.
Wnuka. Bardzo dziękujemy. Mamy też taką informację, którą Pałac Buckingham przekazał. Możemy państwu zaprezentować fragment tego momentu, kiedy dziecko przyszło na świat. To jest naprawdę ekskluzywna rzecz. Proszę posłuchać.
I'm so proud of you and I love you so much.
I hate you! You did this to me, you miserable piece of dick brain horse shit, slime sucking son of a whore bitch!
Panie prezydencie, dziękujemy. God save the Queen. Dziękujemy.
Dziękuję.
ESKA Rock. Zwolnienie z WF-u.